Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz z AppleNaYouTube i w dzisiejszym filmie moje przemyślenia na temat iPhone'a 6s po kilkumiesięcznym używaniu go. Serdecznie zapraszam! Normalnie bym zaczął od omówienia designu, natomiast nic tu się nie zmieniło przez te ostatnie kilka miesięcy. Natomiast mogę pod to podłączyć wszelkiego rodzaju obudowy. Powiem Wam, jak z tym jest. Testowałem na tym telefonie już kilka tych obudów. Większość osób twierdzi, że te, które pasują na szóstkę, pasują też na 6S. Natomiast według mnie, no to jest po części prawda oczywiście, że większość jest, natomiast na pewno nie wszystkie. Ze względu na to, że te case'y przeważnie z jakimiś dodatkowymi bateriami, one na pewno już nie pasują. W większości przypadków niestety trzeba mieć osobny case do iPhone'a 6 i osobny do iPhone'a 6S. Natomiast takie skórzane bądź silikonowe, bądź jakieś takie po prostu mniej wytrzymałe, mniej odporne, takie pancerne, mniej pancerne można powiedzieć, one przeważnie pasują zarówno do tego telefonu, jak i do tego, więc jeśli przesiadacie się na przykład z 6 na 6S, to myślę, że jeśli macie tego typu obudowy, to Wam spokojnie wystarczą też na ten nowszy model. Kolejna sprawa, czyli czytnik linii papilarnych Touch ID. W przypadku iPhone'a 6, odwołam się najpierw do niego, ta sprawa wyglądała tak, że ten czytnik był szybki, ale nie za szybki. Natomiast w przypadku iPhone'a 6s mam wrażenie, że jest po prostu za szybki niestety. Każde przyłożenie palca, które jest zeskanowany, powoduje to, że od razu nam się przechodzi nam system do ekranu jakby głównego, czyli nie możemy tak naprawdę sprawdzić godziny, używając palca, który jest zeskanowany, no chyba że tutaj sobie z boku go po prostu uruchomimy i wtedy będziemy widzieć jakby ten lock screen, czyli zablokowany ekran. Natomiast naprawdę ten czytnik linii papilarnych jest bardzo, bardzo szybki i praktycznie nie zdarza się, żeby prosił o ponowne przyłożenie palca, więc to jest na pewno bardzo, bardzo duży plus. Natomiast wydaje mi się, że Apple mogłoby w nowym iPhone'ie go troszeczkę zwolnić, ze względu na to, że to w pewnych momentach aż się staje niekomfortowe. Przejdźmy teraz do kamer i zacznijmy sobie od tej przedniej kamery. Powiem Wam tutaj krótko i na temat tak naprawdę. Zdjęcia wychodzą fajne, zdjęcia wychodzą na pewno lepsze, ale ona w zasadzie jest do takiej wideokonferencji i do robienia jakichś, można powiedzieć, selfie. Natomiast no, na lepsze zdjęcia się nie nadaje, bo tutaj też za dużo tych megapikseli nie mamy. Ten Retina Flash jest też ok, chociaż tutaj też jakoś szału nie widzę. Natomiast co do tej tylnej kamery, no niestety tutaj w praktyce wyszło tak, jak sobie porównywałem na przykład zdjęcia z szóstką, robione kiedyś tam, no to tutaj nie odczułem jakiegoś super przeskoku. Natomiast co do nagrywania 4K, powiem Wam szczerze, jak to u mnie wygląda i jak u osób, które znam i z którymi rozmawiałem. Ten 4K jest fajny, ok, można tam czasami go włączyć, natomiast tak w codziennym użytkowaniu raczej się używa funkcji 1080, czyli Full HD tego nagrywania w tym trybie, ze względu na to, że po prostu te 4K jest strasznie zasobożerne i ja mam jeszcze 64 GB, to jest dobrze. Natomiast jeśli mój znajomy na przykład ma iPhone'a 6s 16 GB no to dla niego włączenie trybu 4K to jest po prostu samobójstwo tak naprawdę, bo od razu się zapycha telefon. Więc tutaj jest to fajny tryb, natomiast tak bardziej okazjonalnie. Kręcenie nim cały czas po prostu jest trochę bez sensu. Co do wydajności tego telefonu, zaczniemy sobie tutaj od omówienia tej pamięci RAM, bo tutaj są 2 GB pamięci właśnie RAM. No i powiem Wam szczerze, że to w praktyce fajnie działa ze względu na to, że mogę naprawdę sobie bardzo dużo tych kart otworzyć w Safari i one się w ogóle nie będą przeładowywać. To jest naprawdę świetna funkcja i to w praktyce dzień w dzień można wykorzystywać. Natomiast sama wydajność procesora i przydanie się tych 2 GB pamięci RAM w rzeczywistości, no nie wiem, czy jest na 100% wykorzystywane ze względu na to, że aplikacji w App Store, które wykorzystują tak naprawdę cały potencjał tego, jest chyba niewiele. W zasadzie nie widzę jakiejś większej różnicy pomiędzy wydajnością na iPhone 6 i iPhone 6s. Nawet w tych grach mocniejszych, nie wiem, Infinity Blade, Real Racing, one też raczej działają bardzo podobnie na jednym i na drugim smartfonie, więc dlatego jeśli się przesiadacie na przykład z iPhone'a 6 na 6s, to raczej tutaj nie zauważycie też jakiegoś takiego kopa w wydajności właśnie w otwieraniu aplikacji albo działaniu samych tych aplikacji. Teraz kilka słów na temat baterii w tym urządzeniu. Dawno nie było tak, żeby producent pomniejszał baterię względem swojego poprzedniego modelu, natomiast Apple zdecydowało się na taki nietypowy krok, ale w praktyce to raczej się nie odbiło na jakimś gorszym użytkowaniu, ze względu na to, że i w przypadku iPhone'a 6, i w przypadku iPhone'a 6s będziecie mogli go używać powiedzmy tak intensywnie, czyli włączone LTE, włączone cały czas Wi-Fi na full podświetlenie przez około, nie wiem, 7-8 godzin. Później będziecie musieli oczywiście go naładować ze względu na to, że się rozładuje po prostu. Natomiast to jest taki trochę dziwny ruch. Wydaje mi się, że Apple powinno <laughs> powiększać tę baterię, a nie je pomniejszać. Teraz czas też na tą dużą nowość, jakim był niewątpliwie 3D Touch, czyli rozwinięcie Force Toucha, które Apple kilka miesięcy temu wprowadziło na rynek z Apple Watchem. Powiem Wam szczerze, że wygląda to tak, że na dzień dzisiejszy, czyli już na rok 2016, nadal nie wszystkie aplikacje, które mam zainstalowane na swoim telefonie, wspierają choćby te najbardziej podstawowe funkcje 3D Touch, czyli na ekranie jakby tym głównym. To jest dla mnie trochę bez sensu, że ci deweloperzy ciągle nie umieją się do tego dostosować. Natomiast nawet jeśli ktoś już się dostosuje, to czasami robi po prostu to tak na pół gwizdka, to znaczy wykorzystuje tylko ten 3D Touch na ekranie głównym, to znaczy, że będziecie mogli mieć jakieś skróty po prostu w aplikacji, żeby nie wchodzić od razu i przechodzić przez aplikację, tylko od razu możecie sobie wejść w skrót. Na przykład w aparacie jest to zrobione tak przez Apple, że możecie po prostu wybrać na przykład autoportret. No i to jest ok, tylko że brakuje mi tego, żeby wykorzystywać bardziej ten potencjał właśnie w jakichś aplikacjach czy grach. Niestety dalej tego nie ma i wydaje mi się, że to ruszy tak naprawdę pełną parą gdzieś, nie wiem, za pół roku, za 9 miesięcy. Wydaje mi się, że na premierze iPhone'a 7 Apple powie, teraz mamy taką technologię, która już jest dopracowana też przez deweloperów, która jest wykorzystywana przede wszystkim przez deweloperów, no i możemy się ją tak naprawdę chwalić. Na dzień dzisiejszy raczej ta technologia szału nie robi. W praktyce to wygląda tak, że oczywiście można przyspieszyć sobie działanie, użytkowanie samego iOS-a, natomiast nie odczujemy takiego wow. Live Photos też są fajne, ale to jest już taki bardziej bajer. Reasumując już te moje przemyślenia po tych kilku miesiącach od kupienia iPhone'a 6s, czy jestem nim jakiś zachwycony?
Nie wiem, czy jestem aż zachwycony, ale mogę powiedzieć, że naprawdę przyjemnie mi używać tego telefonu. Natomiast jeśli miałbym iPhone'a 6, to też raczej bym nie płakał z tego powodu, ze względu na to, że jakiejś przepaści, czy to w wydajności, czy w użytkowaniu samego telefonu nie ma po prostu. Natomiast telefon jest na pewno bardzo dobry i starczy spokojnie na lata. Jeśli go kupicie teraz, to myślę, że przez najbliższe 2, 3, może nawet 4 lata będziecie cieszyć się naprawdę bardzo fajnym telefonem. I to było w zasadzie na tyle. Jeśli macie pytania czy do iPhone'a, czy do mnie, to śmiało piszcie w komentarzach pod filmem, postaram się odpowiedzieć na nie. Możecie mnie też znaleźć na Twitterze i na Facebooku. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć!